Witam serdecznie i po świętach. Miałem dziś mówić o polityce, o nowych europejskich zamiarach Donalda Tuska, o deklaracjach prezydenckich Władysława Kosiniaka-Kamysza, o napięciach wewnątrz opozycji, ale postanowiłem jednak zmienić temat. Są rzeczy, o których powiedzieć trzeba po tych świętach, smutne. I to nie dlatego, że mamy ciągle w Oktawie Wszystkich Świętych tydzień chodzenia na groby. Wigilię Wszystkich Świętych w Kościele Najświętszej Marii Panny, Matki Kościoła i Świętej Barbary w Bełchatowie na mszy wieczornej doszło już do sytua- doszło do sytuacji, która miała echo w całej Polsce. Młody trzynastoletni chłopak po przyjęciu Komunii Świętej wyjął <clears throat> konsekrowaną hostię z ust, schował do kieszeni, został zatrzymany przez księży i tutaj właśnie rozbiega się wersja tych zdarzeń, o, której się, o których się można choćby dowiedzieć z prasy łódzkiej, z tych, którzy byli blisko i wyobrażeń, które rozniecono w opinii publicznej. Interweniowali księża, prosili, żeby oddał komunikat, żeby oddał ciało pańskie. On miał w kieszeni, nie chciał oddać, chciał uciec. Księdza go, księża go prosili, mówił, że go bolą zęby i nie mógł komunii przyjąć, dlatego schował do kieszeni. W końcu, nie mogąc uzyskać konsekrowanego komunikantu ciała pańskiego, księża wezwali policję, żeby ten chłopak po prostu nie uciekł z konsekrowaną hostią z kościoła. No, oczywiście jest druga wersja, to rozpętało burzę w całym kraju, zatrzymano dziecko, tak inkantowano, powtarzano w kółko dziecko. Nawiasem mówiąc, ja pamiętam, kiedy miałem trzynaście lat, to strasznie nie lubiłem, kiedy moja mama mówiła do mnie, moje dziecko, ja jej tłumaczyłem, że jestem młodym człowiekiem, mama, że <clears throat> dla niej zawsze będę dzieckiem. Ja miałem trzynaście lat, chodziłem z flagą na stadion, umawiałem się z dziewczynami do kina, czułem się młody, chociaż wtedy jeszcze nie było gimnazjów, teraz, teraz też już nie ma. W każdym razie, w każdym razie cała, cała, wszystkie media inkantowały, zatrzymano dziecko, wezwano policję. Tu zaczęły się wyobrażenia, w ogóle nawet słyszałem, że od ludzi, którzy byli przekonani, że policja radiowozem zabrała to dziecko, nie wiadomo czy z Najświętszym Sakramentem, czy nie na policję, to wszystko nieprawda. Po prostu przyszli policjanci, Chłopak spożył komunię świętą, pouczono bardziej księży niż jego i wyszli. No i tutaj się, i tutaj się cała historia medialnie zaczęła. Wydawałoby się, że w takiej sytuacji, kiedy dochodzi do ryzyka profanacji, właśnie nie wiadomo, co się stało, jakie były motywacje tego chłopaka, czy on chciał sprofanować hostię, czy może nie chciał ją, jej przyjąć w poczuciu yy, grzechu, bo rodzice go przymuszali, żeby przystąpił do komunii. Yy, Może był niespełna rozumu. No właściwie nic nie wiemy, ale w każdym razie istniało obiektywne ryzyko wyniesienia Najświętszego Sakramentu z Kościoła. Wydaje się, że wszyscy powinni z pełnym zrozumieniem odnieść się do tych księży. Tymczasem oni stali się obiektem ataku. Pan Tomasz Sekielski od razu się odezwał na Facebooku i ku mojemu ogromnemu zaskoczeniu, no człowiek, który mógł naprawdę pokazać swoją wiarygodność, że jego interwencje przeciwko nadużyciom seksualnym czy przestępstwom wśród duchowieństwa to nie jest żaden atak na Kościół, że on szanuje katolicyzm i tak dalej, zamiast pokazać swój obiektywizm, no to pan Sekielski na Facebooku w dzień zaduszny pisze: nikt, dosłownie nikt z Kościoła nie zgłosił chęci kontaktu, pomocy, zadośćuczynienia z żadnej z ofiar, które opowiadały w moim filmie swoją historię. Nie znalazł się nawet jeden duchowny. A teraz ścigają dziecko wypluwające opłatek. Polski Kościół Anno Domini dwa tysiące dziewięć, gdzie my, tutaj jest wulgaryzm, yy, żyjemy. No otóż po pierwsze to yy, nieprawda, że ścigają, bo słowo ścigać oznacza zgłosić, nie wiem, doniesienie do prokuratury, aresztowano kogoś i tak dalej. Interwencja w obronie tego, żeby nie wyniesiono Najświętszego Sakramentu, to nie jest żadne ściganie. Twierdzenie, że kogokolwiek ścigano, to jest po prostu zwykła, to jest zwykła nieprawda. Ktoś powie ekstrapolacja, ktoś powie pomówienie. Za ekstrapolację i przekręcenie to Pana Jezusa na śmierć skazano. No i druga rzecz, no pan, pan redaktor Sekielski, nawiązując do swojego filmu, właściwie winą za indywidualne przestępstwa ludzi duchownych w zupełnie innych diecezjach i tak dalej, obarcza Bogu ducha winnych księży sercanów z Bełchatowa, którzy po prostu bronili Najświętszego Sakramentu. Jak się okazuje nagle, to panu redaktorowi Sekielskiemu nie chodzi ani o napiętnowanie indywidualnych przestępstw, ani do czego bym się odniósł z pełnym zrozumieniem.
Dlatego, że yy, takie zaniechania są niedopuszczalne. Jemu wcale nie chodzi o to, żeby postawić konkretne zarzuty przełożonym, którzy w tych wypadkach nie interweniowali, czy nie zadośćuczynili i tak dalej. On naprawdę pokazał pięć przypadków przestępstw i winnymi czyni Bogu ducha winnych sercanów z Bełchatowa, a jeszcze na dodatek, a jeszcze na dodatek, proszę Państwa, yy, chce tym wszystkim usprawiedliwić profanację Najświętszego Sakramentu. I no już nie będę komentował tego, w jaki sposób on mówi o Eucharystii. No ale każdy, każdy to słyszy. Dla mnie to jest tak naprawdę koniec wiarygodności intencji pana Sekielskiego. On zresztą akurat mówi, że po jego filmie nikt nie zgłosił. To jest bardzo ciekawa etyka, etyka pryncypialna obowiązku walki z zaniechaniami. To ja też coś opowiem. W dwa tysiące szóstym roku we wrześniu pan Sekielski z redaktorem Morozowskim zrobili słynny program W noc Renaty, który doprowadził do kryzysu w koalicji rządowej. Założyli podsłuchy w pokoju pani poseł Begier, no i nagrali rozmowę z wiceprezesem PiS Adamem Lipińskim, potem puścili to w telewizji i tak dalej. No wszystko bardzo dobrze, pasja ujawniania, dziennikarz ma obowiązek ujawniać, tylko problem w tym, problem w tym, że wtedy, dokładnie w tym samym czasie i w tym samym roku, Biuletyn Instytutu Pamięci Narodowej poinformował, że w okresie stanu wojennego y, ważny przełożony panów Morozowskiego i Sekielskiego, szef stacji, w której pracowali jej założyciel, był doradcą propagandy Urbana. I właściwie zgodnie z tą etyką y, pryncypialną, dziennikarską, taką ważną, to ja już sobie wyobrażam pana Sekielskiego, jak z sitkiem stoi pod gabinetem prezesa i mówi: panie prezesie, pan nam nie ucieknie, pro, pro, proszę, proszę nie uciekać, tylko chcę jedno pytanie zadać. Panie prezesie, dlaczego pan doradzał Urbanowi? Dlaczego pan po śmierci księdza Jerzego nie zaniechał tych kontaktów? Panie prezesie, proszę nie wykorzystywać swojej przewagi służbowej, że my u pana pracujemy, my chcemy wiedzieć i tak dalej. No nie, nie było tego wszystkiego, nie było tej całej pryncypialnej misji dziennikarskiej. Jakoś się nie zgłosił na tą rozmowę, jakoś nie ścigał, a teraz nagle uważa, że właściwie jego film powinien wywołać trzęsienie ziemi. Owszem, powinien w sumieniach tych, którzy odpowiadają na przykład za niewyciągnięcie konsekwencji wobec osób, które pokazali, ale to było pięć przypadków i on tym wszystkim próbuje usprawiedliwiać profanację Najświętszego Sakramentu. Co to jest, jak nie po prostu otwarta wrogość wobec Kościoła jako takiego, wobec zwykłych księży, którzy chronią y, sakramentów, wobec ludzi, którzy je przyjmują, wobec ludzi, dla których są y, święte. No, były i y, inne interwencje w tym czasie. No, odezwał się, proszę Państwa, krótko po tym Krótko potem odezwał się Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych. Ja już myślałem, że jeżeli Ośrodek Monitorowania Zachowań Ksenofobicznych, no to będzie informacja, jakaś apel o interwencję, że w sytuacji, w której dochodzi do ekstremalnych aktów pogardy antyreligijnej, ryzyka profanacji, gdzie się wytwarza przyzwolenie dla tego typu zachowań, to oni zareagują i na przykład wezwą, żebyśmy z powagą odnieśli się do strasznej sytuacji, która miała miejsce w kościele Matki Kościoła i Świętej Barbary w Bełchatowie. Ale nie no. Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych postanowił złożyć zawiadomienie do prokuratury o przestępstwie popełnionym przez księży za to, że bronili Najświętszego Sakramentu. I w komunikacie, który Ośrodek Tropienia Rasizmu i Ksenofobii wydał, ten, to ośrodek kwalifikuje Eucharystię jako kawałek opłatka o znaczeniu symbolicznym, a jego, jego obronę jako fundamentalizm katolicki. No ja przepraszam, naprawdę, ale jeżeli w ten sposób się traktuje Eucharystię, to co to jest jak nie ksenofobia? Co to jest jak nie antyreligijna, antykatolicka, ale również antyprawosławna ksenofobia? Dlatego, że państwu z ośrodka tropienia rasizmu i ksenofobii wyjaśniam, że w Najświętszą Eucharystię wierzą nie tylko katolicy, ale również prawosławni, starokatolicy, no inaczej wierzą w ten sakrament, ale no już nie tak jak my, również protestanci. W każdym razie profanacja cząstek eucharystycznych to i dla starokatolików, i dla prawosławnych jest po prostu coś strasznego, ekstremalnego po prostu. I wydawałoby się, że ośrodek, który przypisuje sobie intencje walki o tolerancję, walki o pokój społeczny, o wzajemny szacunek, zaapeluje do opinii publicznej o powagę w tej dramatycznej sprawie. Ale yy, co? No okazuje się, że księża popełnili przestępstwo, dlatego że nie chcieli, żeby wyniesiono Najświętszy Sakrament z kościoła. Ci księża naprawdę zasługują na yy, solidarność, yy, dlatego że w czasach, w których przeżywamy niewątpliwie kryzys czci dla Eucharystii, oni pokazali, że kapłan jest tym, kim przede wszystkim powinien być. Sługą ołtarza, sługą Eucharystii. Katechetą czy profesorem na uczelni katolickiej może być również świecki.
Jeżeli dostanie misję od Kościoła, może nawet wygłosić kazanie czy nauczać na Uniwersytecie Katolickim. Mszę świętą może sprawować tylko ksiądz. To tradycyjne określenie sprawować ma bardzo ciekawą etymologię. No ktoś może w nim widzieć tylko anachronizm, ale sprawować to znaczy również sprawiać. Chrystus przychodzi na ołtarz, dlatego że jest kapłan. Nie byłoby kapłana, nie byłoby mszy świętej. I ksiądz jest przede wszystkim sługą ołtarza. Ci księża znaleźli się rzeczywiście w sytuacji bardzo dramatycznej. No co mieli robić? Zgodzić się na to, żeby Eucharystię wyniesiono? Czy oni chcieli, żeby ta policja do kościoła przyjeżdżali? Oni nie chcieli, żeby doszło do profanacji i świętokradztwa jednocześnie. No muszę powiedzieć, że również zaskoczył mnie nieprzyjemnie, zaskoczyła mnie nieprzyjemnie interwencja rzecznika prasowego Kurii Archidiecezji Łódzkiej, księdza Pawła Kłysa. No on też na pewno, ksiądz Kłys, znalazł się w sytuacji nieoczekiwanej, no ale ksiądz tutaj mówi z wyraźną dezaprobatą o księżach, że sytuacja ich przerosła, że tłumaczy ich być może to, że znaleźli się w sytuacji nieoczekiwanej. I mówi ksiądz rzecznik tak: jeśli w jakiś sposób można usprawiedliwiać postępowanie księdza, to można wytłumaczyć to niecodziennością tej sytuacji. No ja przepraszam, no ale naprawdę obronę Eucharystii nie należy usprawiedliwiać. Jeżeli należy coś usprawiedliwiać, to na przykład to, że postawiony w sytuacji konferencji prasowej czy komunikatu rzecznik prasowy no da wypowiedź, którą, którą, którą potem będzie uważał za niefortunną, ale na pewno księdza katolickiego nie należy usprawiedliwiać za obronę Eucharystii, bo to jest jego misja, a nie czyn, który może być przedmiotem zarzutów i łaskawej obrony. Nikt z nas nie był w tej sytuacji. Można opracować jakieś, nie wiem, kazuistyczne procedury czy teorie, jak jest najlepsze wyjście, ale na pewno dla żadnego katolika, nie tylko dla kapłana, dla żadnego wierzącego katolika dopuszczenie do świętokradztwa, do wyniesienia sakramentu z kościoła nie jest rzeczą możliwą po prostu. I z czym my właściwie w tej chwili mamy do czynienia? Jak to wszystko, jak to wszystko zakwalifikować? Ta cała kampania, której dwa przykłady w osobie redaktora Sekielskiego i tego ośrodka monitorowania rasizmu i ksenofobii, prowadzi do jednego, do chęci ustanowienia immunitetu wobec profanacji. Immunitetu wobec znieważania już nie tylko religii, ale po prostu sakramentów katolickich. No, mieliśmy niedawno y, sytuację, kiedy y, dla efektu dziennikarskiego Dziennikarka symulowała spowiedź, a potem opisywała najbardziej intymny sakrament w gazecie. To są przypadki, które się mnożą. I w tej chwili ten atak na księży, którzy próbowali Najświętszego Sakramentu bronić, to jest po prostu próba ustanowienia immunitetu na jego profanację. I to niestety jest sytuacja ekstremalnie poważna, wymagająca namysłu całego Kościoła, a pewnie w różnym stopniu reakcji każdego z nas. No można by powiedzieć po to, żebyśmy nie byli zaskoczeni, chociaż Ewangelia mówi, no w tych najbardziej nieoczekiwanych sytuacjach to Duch Święty ludzi prowadzi. Ja w każdym razie uważam, że księża sercanie z Bełchatowa robili to, co musieli robić. A kto nie był w takiej sytuacji, w takiej sytuacji, niech, niech naprawdę okaże sam więcej empatii. No oczywiście cała sytuacja to jest też taki kazus bezradności opinii publicznej wobec fałszywych sugestii, dezinformacji. Cała sprawa każe nam się również zastanowić nad stanem polskiego dziennikarstwa, dlatego że z reguły, jeżeli dochodzi do jakichś dramatycznych sytuacji, my mamy nakręcane emocje, z reguły jesteśmy zdani na informacje z jednego czy dwóch źródeł, potem rośnie taka bańka wrażeń, w której zupełnie osnuwa ją mgła i prawda zupełnie ginie. W tej sytuacji to przede wszystkim dziennikarze katoliccy powinni jak najszybciej pojechać do Bełchatowa. My powinniśmy móc konfrontować dwie, trzy rzetelne reporter, reporterskie relacje. Co właściwie motywało tym młodym człowiekiem? Kim on jest? Co o nim mówi jego katecheta? Co się stało w szkole? Czy księża go znają? Być może, no jeżeli chcieliby się wypowiedzieć, rodzice. Wyjaśnienie sprawy do końca, szczególnie wobec każdego pomówienia. To może być pasjonująca praca i naprawdę, tak jak w polityce, często apeluję, nie poprzestawajmy na tak zwanych jałowych sporach światopoglądowych, które kończą się parlamentarnym audiotele, kto ma więcej głosów za, przeciw i tak dalej, potem sprawa zamknięta. Tylko budujmy państwo, gdzie prawo naprawdę jest egzekwowane. Jeżeli bronimy pewnego dobra, to ustanowienie prawa powinno być początkiem jego działania. Tak samo w dziennikarstwie.
Ja powiedziałem parę słów na temat reakcji, które w tej sprawie powstały. W tej sprawie dyskutujmy i tak dalej. Ale bazą wszystkiego, o czym mówimy, powinno być naprawdę solidne przekazanie faktów i to jest mój wielki apel do dziennikarzy katolickich. Zdarzy się, oby nie, ale zdarzają się takie sytuacje, jedźcie natychmiast na miejsce. Pytajcie, rozmawiajcie, opowiadajcie, jak było. Stawiajcie również niewygodne pytania tym, którzy chcą uciec od odpowiedzi. Tym, którzy atakują księży, jak oni sobie wyobrażają? Czy naprawdę chcą ustanowić immunitet na profanowanie sakramentów katolickich? To jest wielka misja. Józef Mackiewicz, no, jedenastego listopada, czyli niedługo dekoracja laureatów jego nagrody. Józef Mackiewicz mówił, że nic nie jest ciekawsze od prawdy. I tą materialną prawdę warto zawsze wyświetlić. My nie powinniśmy być tylko od komentowania rzeczywistości, ale, o, ale powinniśmy prowadzić walkę o prawdę od samych jej podstaw. Opowiedziałem wam całą tą historię, oczywiście mówiłbym o tym i tak, no ale tak się składa, że ja znam Kościół Sercanów w Bełchatowie. Miałem tam bardzo ważną na plebanii rozmowę z kardynałem Nodziem. Chodziłem tam na uroczystości górnicze. No w ogóle w Bełchatowie zostawiłem, w Bełchatowie i w ogóle i nad Pilicą, w innych miastach tego okręgu, kiedy, gdzie, gdzie, gdzie pracowałem jako poseł, zostawiłem kawałek serca. Dlatego no, cała sprawa byłaby i tak ważna, ale dla mnie, gdy o tym wszystkim czytałem, ona jeszcze była tak dodatkowo plastycznie bliska. No nie mówiliśmy dziś o polityce, no ale tak to w życiu jest. Są rzeczy ciekawe i są rzeczy ważne, są rzeczy bardzo ważne i są rzeczy najważniejsze, dla których inne należy chwilowo odłożyć. Pozdrawiam Was serdecznie, no i pamiętajmy o tych najważniejszych. Z Bogiem.